Jest trzynastego grudnia, trzecia niedziela Adwentu, czyli niedziela radości.
Marana Tha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Marana Tha. Marana Tha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Marana Tha.
Za chwilę usłyszysz historię życia dwóch osób, których codzienność przepełniona była rozeznawaniem i pełnieniem woli Bożej poprzez słowa, gesty i działanie. Stań w ich obecności w tej scenie.
Marana Tha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Marana Tha. Marana Tha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Marana Tha. I usłyszałem, jak gdyby głos donośny z nieba. Tłum wielki śpiewał, Alleluja. Zbawienie, moc i chwała, zbawienie, moc i chwała od Boga.
Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Marana Tha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Marana Tha. Marana Tha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Marana Tha. Marana Tha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Marana Tha.
Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie?
Odpowiedział: Jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zadawali mu pytania, mówiąc do niego: Czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział: Ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu.
Bóg posłał człowieka Jana do dawania świadectwa o światłości. Wezwał go po imieniu, w którym zawarł to, co najważniejsze. Jahwe jest łaskaw. Dał mu swoją łaskę i umiłowanie świętości. Był on zwykłym człowiekiem, ale równocześnie kimś wybranym i umiłowanym przez Boga, przez co mógł świadczyć o Bożej światłości. Podobnie Ciebie wybrał Bóg, abyś usłyszał dobrą nowinę. Gdzie w swoim życiu słyszysz Jego głos? Jan Chrzciciel, pytany przez kapłanów, lewitów i faryzeuszów, za kogo się uważa, zwrócił ich uwagę nie na siebie, lecz na swoje posłannictwo i zadanie, które było sednem jego działalności. Nawoływał do nawrócenia i prostowania ścieżek swojego życia. Był on całkowicie skupiony na swym zadaniu.
Do czego wzywa cię dziś Bóg? Jaka jest twoja wytrwałość i wrażliwość na Boże poruszenia? Wysłani z Jerozolimy przez Żydów ludzie nie poszukiwali odpowiedzi na pytania nurtujące ich osobiście. Chcieli tylko usłyszeć gotową do przekazania dalej odpowiedź. Pomimo konkretnego świadectwa Jana Chrzciciela pojawiło się wśród nich pewne niezrozumienie. Kiedy ostatnio zadałeś Jezusowi nurtujące cię osobiście pytania? Jak słuchałeś odpowiedzi?
Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział, jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zadawali mu pytania, mówiąc do niego: czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem?
Jan im tak odpowiedział: Ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu.
Podziękuj Bogu za prawdę na temat swojego życia, którą dziś odkryłeś.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.